Witam Państwa bardzo serdecznie. Dobra moja praca w samorządzie miasta i gminy Radłów. Byłem szczególnie dumny, że mogłem być burmistrzem miasta z wielkimi tradycjami, wielkich ludzi, że mogłem prowadzić to miasto, tą gminę do szybszego rozwoju. W 2010 roku, 15 grudnia, przyjmując ślubowanie, obiecałem, że dołożę wszystkich starań, aby gmina rozwijała się w sposób zrównoważony. I tak to się działo. Wykonaliśmy setki milionów inwestycji, które będą służyć przyszłości mieszkańcom, przede wszystkim naszym dzieciom, młodzieży, następnym pokoleniom. Wszystkie te inwestycje były zaplanowane, wszystkie te inwestycje były konsultowane, a przede wszystkim z poparcia radnych, którzy wykonali niesamowitą pracę. Za to im chcę serdecznie podziękować. Od 2010 roku, czyli przez trzy kadencje, ta ostatnia kadencja była najdłuższa. Po każdej kadencji robiliśmy właśnie takie podsumowanie. Podsumowanie kadencji samorządu gminy Radłów. Chcieliśmy Państwu pokazać, co przez ten okres czasu zrobiliśmy, jakie były wydatki, jaki był stan finansów miasta i gminy Radłów. Muszę powiedzieć, że stan finansów miasta i gminy Radłów na dzień dzisiejszy jest bardzo dobry. Zanurzenie wynosi niespełna 15% w stosunku do 37%, które ja w momencie obejmowania przeze mnie urzędu. Budżet nasz to ponad 80 milionów. Jak ja przyszedłem, to budżet wynosił 33 miliony. Prawie trzykrotnie zwiększony budżet. To są te osiągnięcia, które nie musimy się wstydzić. Chcę podziękować i te podziękowania też wszystkie są właśnie w tej podsumowaniu kadencji samorządu gminy Radłów na lata 2018-2024. W tym moim słowu w Radle tak skrótowo chciałem podziękować wszystkim i pokazać osiągnięcia, które osiągnęliśmy. Więc zacznę od organizacji pozarządowych, pracowników szkół, jednostki samorządowe, druhnom, jednostkom, członkom KGW, ale przede wszystkim pracownikom, którzy są zatrudnieni w Urzędzie Miejskim, którzy zatrudnieni są w jednostkach podlegających Urzędu Miejskiemu. To są ludzie bardzo dobrze merytorycznie przygotowani do zawodu, wykonują swoją pracę bardzo rzetelnie, sumiennie, to na ich barkach Spoczywał rozwój. Świta czyni króla i tak właśnie to było zawsze, że pracownicy byli motorem do tego, aby wszystkie te zmiany dokonywać. Oni też te zmiany akceptowali. Za to im serdecznie wszystkim dziękuję. Dziękuję wszystkim mieszkańcom gminy Radłów, którzy mnie przez ten okres czasu wspierali, którzy ze mną dyskutowali, którzy ze mną rozmawiali, którzy też mówili o krytycznych sprawach. Niektóre te krytyczne sprawy oczywiście nie realizowałem z tego tytułu, że w większości one były brane, żeby te osoby jakoś osiągały swoje korzyści materialne albo statutowe. Gmina Radłów to prawie 10 tysięcy mieszkańców. To miejsce, w którym ma szansę rozwoju dzieci, młodzież i także dorośli. Prowadzeni przez kluby seniora, placówka wsparcia dziennego. Proszę zauważyć, jak wyglądał budynek Urzędu Miasta i Gminy Radłów, a jak wygląda dzisiaj, jak wyglądają miejsca parkingowe 13,5 roku temu, a jak wyglądają dziś miejsca parkingowe. Jak wyglądał, proszę Państwa, tak zwana Burznica, a jak wygląda dziś Miejskie Centrum Kultury, w którym jest kino, kręgielna, jest sala, w którym dzisiaj właśnie będzie zaprzysiężenie nowego burmistrza Mateusza Borowca. I życzę mu tego, żeby przede wszystkim wierzył w siebie, żeby w końcu uwierzył w siebie i żeby dobrał sobie takich pracowników, takiego zastępcę, którym mogliby przede wszystkim, żeby mu pomogli w sprawowaniu tej poważnej funkcji. To jest funkcja, która wymaga dużo determinacji, podejmowania decyzji. To jest funkcja, w którym odpowiada się za wszelkie dobra materialne, ale przede wszystkim odpowiada się za ludzi. Przepraszam tych, których zawiodłem albo którzy mieli inne oczekiwania. Po tym, co po tych słowach wsparcia, które otrzymałem w mediach społecznościowych, ale nawet dzisiaj, dnia 7 maja 2024, wchodząc do budynku, ludzie ze zdziwieniem opowiadali to, co się działo i nie mogą uwierzyć. Tak, nie mogą uwierzyć, bo W jakim stopniu nie została doceniona praca, tą, którą wykonywaliśmy wspólnie prawie przez 14 lat. To, jak gmina Radłów potrafiła się zmienić, jak zmieniła się infrastruktura drogowa, kanalizacja sanitarna, wodociągowanie, stacja uzdatniania wody, która była przez tyle lat niemodernizowana, przez te lata gruntownie zmieniona i wszyscy odczuwamy to, że woda płynąca z naszych kranów jest zdecydowanie lepiej uzdatniana, a podpisane umowy, które teraz już zostały podpisane, dotyczące automatyzacji stacji, pozwolą nam na to, że ciśnienie wody we wszystkich miejscach będzie jednakowe, a przede wszystkim dodatkowo mleczko wapienne dodane do uzdatniania wody spowoduje to, że jakość tej wody będzie znacznie lepsza. Co mamy? Modernizacja, proszę Państwa, dróg miejsc postojowych, podpisana umowa na ponad 3 miliony złotych. Proszę Państwa, to są drogi w Wałudzie, to są drogi w Zdrochcu, to są drogi w Radłowie, ale przede wszystkim, proszę Państwa, miejsca parkingi koło szkoły w Radłowie. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Wola Radłowska, Radłów, Zdrochec, w Łęce Siedleckiej też droga. Chodniki, proszę Państwa, te dwa zakręty niebezpieczne w Niwce będą zrobione w tym roku. Tak samo jak chodnik przebiegający od szkoły tutaj po danych budynkach PGR-u i wychodzący chodnik naprzeciw kościoła. To wszystko będzie zrobione. Na to wszystko pozyskaliśmy pieniądze i teraz tylko jest kwestia przypilnowania realizacji tych zadań. Modernizacja budynków socjalnych, szkół publicznych. Wszystkie szkoły publiczne, czyli Radłów, Wola Radłowska, Zabawa oraz tak zwane czworaki, te dwa pierwsze będą zmodernizowane. Remonty wewnątrz szkół, a tutaj termomodernizacja, odwilgocenie budynków i wymiana stolarki. To, proszę Państwa, rozstrzygnięcie 12 już. Mamy podpisaną umowę na pracę konserwatorskiej, restauratorskiej, budowy, roboty budowlane. Mamy podpisane, proszę Państwa, prace konserwatorskie, restauratorskie, roboty budowlane przy zabytkowej plebanii w Radłowie, a już niedługo podpisana zostanie umowa na roboty budowlane w kościele parafialnym w Radłowie. To są kwoty rzędu na te dwie inwestycje 1 100 000 złotych pozyskane. I mamy, proszę Państwa, budowa kanalizacji sanitarnej, ulica Glowska i cały Glów. Następną rzecz, którą podpisaliśmy, to, proszę Państwa, przede wszystkim świetlice wiejskie, Doposażenie kuchni w Woli Radłowskiej, Przybysławicach i w Wałrudzie. Proszę Państwa, w ramach inicjatywy samorządowej powstanie 36 mieszkań w Woli Radłowskiej. Tutaj inwestycja celu publicznego. Kończymy papiery, a potem przekazujemy grunt i mieszkanie pod wynajem będą zrealizowane. Proszę Państwa, na pewno też jakimś historycznym momentem było to, że zostało w końcu wybudowane rondo w Wałrudzie, o które walczyłem ja od 2011 roku. I to jest też ten sukces. Proszę Państwa, kończą się prace dotyczące odtworzenia pierwotnej bryły budowy domu ogrodnika, to jest przy parku. Całe plany jakiejś rewitalizacji parku są, pozwolenia na budowę. Teraz tylko trzeba po prostu składać wnioski i realizować te zadania. Dziękuję wszystkim Państwu za to, że byliście ze mną, za to, że mnie wspieraliście, za to, że usłyszałem od Was miłe słowa i za to, że wspólnie zrobiliśmy tak wiele. Wierzcie mi, że gmina Radłów, miasto i gmina Radłów jest rozpoznawalna na mapie całej Polski. Raz przez to, przez dokonania, raz, że organizowaliśmy turnieje, w którym uczestniczyli ludzie z całej Polski, jak turnieje brydżowe, turnieje szachowe, tak samo jak zawody triatlonowe, do których trzeba jak najszybciej wrócić. I myślałem, że już w tym roku te zawody się odbędą, jednak przestałem tą funkcję pełnić, w związku z tym wszystkie zadania te zostaną powierzone mojemu następcy. Mam nadzieję, że rozwój sportu będzie postępował tak jak do tej pory. Mamy się czym szczycić i budowa hali widowiskowo-sportowej, która była moim marzeniem, została spełniona. Wszystkiego dobrego, zdrowia dla wszystkich i dziękuję bardzo za współpracę.